W ciągu ostatnich kilku dni <laughs> niby cisza, niby święta, ale działo się trochę.
Chyba już jest śmierć sezonów ogórkowych, mam wrażenie, że już nie istnieje coś takiego.
Tak?
Nie, nie ma. Kiedyś było, że w święta, że, że, że w wakacje, o, o czym to my będziemy rozmawiać, Sejm się rozjechał, w polityce się nic nie dzieje.
O ogórkach właśnie. <laughs>
Nie, po prostu jak z, czasem nie sposób nadążyć.
No dobrze, to jak nie sposób nadążyć, to my spróbujemy nadążyć i ułożyć parę ważnych wydarzeń. <laughs> Nie wiem, czy to można w tych kategoriach właściwie ująć, no ale w każdym razie spór dotyczący Jerzego Owsiaka. No ja to nazwałem tak poważnie spór, to ma różne, powiedzmy to, odsłony. Chodzi tak naprawdę o to, że Telewizja Republika postanowiła wyprodukować swoje własne, powiedzmy, ala serduszka, wzywające ludzi, żeby ją wspierały. No i to bardzo oburzyło Donalda Tuska.
Nie, to bo, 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 bo hasło było: nie daję na Owsiaka, daję na Republikę.
Tak, daje na Republikę.
Ma być na tym, bo ja, ja nie widziałem tego serduszka, tak. Chyba jeszcze to jest tylko idea serduszka na razie.
Tak.
Jeszcze fizycznie nie istnieje.
No dobrze, ale oburzyło to Donalda Tuska, który powiedział, że Telewizja Republika z właściwą sobie nienawiścią nie jest w stanie przejść do porządku dziennego, że tak wspaniałe, słuszne rzeczy robi Jerzy Owsiak, jak wspieranie dzieci chorych na raka i ogólnie dzieci i chorych i tak dalej, i tak dalej.
No i oburzyło to.
I mi się wtedy przypomniało przecież, bo, bo tak naprawdę to już trochę o tym zapomniałem, no ale to, to, to wystarczy sięgnąć do internetu, co Jerzy Owsiak wyprawiał podczas ostatniej kampanii wyborczej. Bo poza, pomijając wszystko inne, no on tak naprawdę w dużym stopniu wygrał Tuskowi te wybory, te masowe billboardy. Cała Polska została obwieszona pseudo, pseudo, że tak powiem, charytatywnymi billboardami, bo tam było tak, coś tam, wygrajmy ze złem.
Wygrajmy, poko- Polacy, pokonajmy to zło, to malutkimi literami sepsę.
Tak, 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 sepsa, sepsa. A to po prostu pod każdym względem, my żeśmy wtedy chyba nawet to komentowali, mam wrażenie, czyli w październiku, w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że taki przykład straszliwej hipokryzji, takiej podłości, kiedy ludziom uderza się, czy atakuje się ich właśnie te no, uczucia, te poczucie, chęć pomocy, to dążenie do, to ten altruizm i tak dalej, no to żeby, i po co się to robi?
Mhm.
No po to, żeby wykorzystać to do celów politycznych, prawda, i powiedzieć, patrzcie, głosujcie na tych, którzy z tym złem PiSem będą walczyć, no.
No, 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 no pamiętajmy, że to zło to było, rymowało się z hasłami Platformy Wyborczej. To znaczy Owsiak malutkimi literkami pisał, że chodzi mu o sepsę, ale wszystkie T V N-y ryczały wtedy, że PiS to zło, że jest apokaliptyczna walka sił i ciemności w tych wyborach i trzeba zło odsunąć od władzy.
Tak.